Widzowie, tu Kasia i dzisiaj nagrywam odcinek z Filipem.
Siema.
Czekajcie, bo muszę ustawić dobrze telefon. Dobra, możesz mnie zapraszać.
Już, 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 już.
Wiesz, ile ja mam fanów?
Czekaj, bo co klikam. Wiesz, co mój pies robi?
Co?
Ja leżę, a on mnie tak liże, że aż czasem, że nie wiesz, jak to czasem wkurza.
Mhm. Dobrze, jesteśmy teraz z Filipem. Czekaj.
Nie.
No to z kim ja jestem, jak ja cię zaprosiłam?
Nie, mnie nie ma.
Poczekajcie, widzowie. Dobra, Filip, zaproś mnie. No zaproś mnie. No kiedy?
Poczekaj. Ej, zapraszać?
No zaproś.
Dobra.
Dobrze.
Odcięcie.
Co?
Odcięcie.
Nie rozumiem. Dobra, nieważne. Mamy grę z Filipem.
Ej, Kasia,
Co?
o czymś zapomniałaś.
O czym?
Żeby zostawić lajka w górę i subskrypcję na tym kanale.
No zostawiajcie. I Filipowi też, proszę. Bo Filip ma tylko 100 subów, a ja 1000.
Kurde, nie, no tak.
O nie, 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 proszę.
Dobra, jest.
Czekaj. Nie. Tu! <laughs> Jak chcecie wiedzieć, co to jest za gra, to Head Ball Ball 2. O nie, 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 nie kop, nie kop. Ej, teraz się będę bić.
Leć.
Ej, zobaczmy, co się stanie, jak będę cię bić. Nie kop. Czekaj. Musimy oblić. Teraz nic nie rób z tą piłką. No nic nie rób, powiedziałam.
No Kasia!
Dobra, gramy. Będę cię bić. Zobaczmy, co się stanie. No, nie kop. Nie kop. Nie kop. O ty kurde. <laughs>
No Kasia, mieliśmy nie kopać.
No sorry, no ale ty chciałeś kopnąć. <laughs>
Jak to działa? No jak to działa?
No na dole masz buty. Na dole. Spokojnie. O kurde, nie chciałam tego zrobić. Nie miałam tego w planie.
Kasia,
A masz, a masz, a masz. Tak jest traktowany.
weź mi daj.
Kop, <laughs> o nie. Dobra, kopaj, kop, kop.
Tak już to przegrałem.
Kop, kop, kop. Ja ci, o nie, no kurde, ja ci chciałam to. Filip, przepraszam.
No okej. To jest tylko gra.
Dać ci wygrać, czy dasz radę?
Co?
Dać ci wygrać? Poczekajcie, widzowie. Widzowie, widzowie, my nie mamy prądu, więc nie da się grać razem.
Nie mogę. Jak nie?
No nie da się, no bo teraz grasz z jakimiś innymi typkami. Widzowie, to chyba było na tyle. Będzie na tyle.
Prąd nam zepsuł zabawę.
Co?
Prąd nam zepsuł zabawę.
No, widzowie, niestety tak się czasem dzieje. Ale to nie nasza wina, no wiecie, jak to jest.
Widzimy się. Widzimy się jutro na moim kanale.
No tak.
Jutro mam odcinek.
No, a może jeszcze jak wróci prąd, to może zrobimy live'a.
Film.
Co?
Kasia,
Co?
poczekaj.
A nie, bo live'a nie umiemy zrobić. Dobra, widzowie, kończymy. Pa, pa!